Witam Państwa, nazywam się Agnieszka Wlazły, reprezentuję Kancelarię Księgowo-Podatkową Abakus Plus, która obsługuje firmy w zakresie usług księgowych, usług kadrowo-płacowych, ale również w zakresie wszystkich tych rzeczy, które są usługami takimi dodatkowymi w tym zakresie, między innymi sprawozdania do GUS-u, do Urzędu Marszałkowskiego, czy jakieś analizy sprawozdań finansowych. Sporządzamy również i rozliczamy wnioski na różnego rodzaju dotacje. Nasza firma współpracuje z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową w Koninie w zakresie zarówno praktyk studenckich, jak i studiów dualnych. Bardzo sobie oczywiście cenimy tą współpracę, a jednym z jej owoców jest są zatrudnieni w naszym biurze absolwenci PWSZ w Koninie. Chciałabym ze swojej strony zachęcić Państwa do kształcenia specjalistycznego, jakie od nowego roku akademickiego będzie oferowało PWSZ w Koninie. Jako przedstawicielka branży, którą reprezentuję, chciałabym szczególnie zachęcić do kształcenia na kierunku kadry i płace, ponieważ jest to najbardziej związane z moją branżą. W obecnych czasach coraz większe zainteresowanie jest outsourcingiem usług właśnie księgowych, ale coraz częściej również i tych kadrowo-płacowych, czyli firmy nie mają już rozbudowanych swoich działów kadrowo-płacowych, tylko właśnie zlecają to najczęściej do biura rachunkowego, które oprócz tych usług księgowych również wykonuje te usługi kadrowo-płacowe. Nisza właśnie jest tutaj najbardziej na pracowników wykształconych w tym kierunku, bo oczywiście ekonomiści jak najbardziej, natomiast nie każdy ekonomista jest wykształcony w kierunku właśnie kadrowo-płacowym, ponieważ jest to bardzo szeroki obszar i z reguły przy kształceniu na kierunkach ekonomicznych, czy to na studiach, czy w szkołach ponadgimnazjalnych, jest to taki w małym zakresie, tak, rozpatrywane. Natomiast tutaj mają Państwo możliwość skorzystania zarówno z ewentualnych studiów ekonomicznych na przykład, natomiast jeżeli Państwo nie chcą studiować, a chcą Państwo skorzystać z tego specjalistycznego kształcenia w zakresie kadr i płac, to nawet jeżeli nie macie Państwo matury, można również z tego skorzystać. Przy tym obowiązującym zakresie obowiązków, który mają wszyscy pracodawcy, związanym właśnie z zatrudnianiem pracowników, tacy pracownicy będą bardzo poszukiwani na rynku. W związku z tym Państwa wykształcenie w tym kierunku i ekonomicznym, i tym kadrowo-płacowym będzie na pewno Będzie pozwalało znaleźć dobrze płatną i myślę, że satysfakcjonującą pracę, bo jest to praca ciężka, ale przynosząca dużą satysfakcję. Myślę, że takie kształcenie specjalistyczne właśnie, które tutaj daje PWSZ w Koninie, jest kształceniem praktycznym, co jest najważniejsze w tej chwili, bo wykształcenie w tym kierunku tylko praktycznie daje szansę na to, żeby móc się w tym zawodzie realizować i żeby być w tym zawodzie dobry. W związku z tym bardzo zachęcam, czy to na poziomie już tym wyższym, czyli będąc studentem, czy na poziomie tym ponadgimnazjalnym, po szkole ponadgimnazjalnej, do kształcenia na tych nowo powstałym specjalistycznym kształceniu w zakresie kadr i płac. Dziękuję Państwu bardzo i życzę trafnych życiowych wyborów.